Dodatkową atrakcją był występ Teatru Ognia lubartowskiej grupy Antares.
Kiedy rozpoczęła się wasza przygoda z Fire Show?
E, dawno, właściwie to nie pamiętam, to było tak gdzieś, nie wiem, dwa tysiące czwarty, dwa tysiące piąty rok. Kolega pojechał na jakiś obóz B C K, poznał jakiegoś Francuza, wrócił i powiedział, że będzie łańcuchami kręcił. Myśmy popykali się w głowy, głupi jesteś po prostu. A okazało się, że jak nam to pokazał z ogniem, tam szczęki opadły i zaczęliśmy kręcić. No i na początku u nas trzy osoby, później cztery, pięć, sześć, dwanaście i tak dalej, i tak dalej. Więc wiele lat temu, naprawdę. Gdzieś tak koło dwa tysiące chyba szóstego roku zaczęliśmy do loku przychodzić i coś w loku robić, nie? A wcześniej po prostu robiliśmy po prostu u kumpla na podwórku. I, i tak to się właśnie zaczęło, mówiąc najkrócej. Że jesteśmy totalnymi samoukami. O, powiem tak.
A ile czasu trwa przygotowanie do takiego show?
E, tak naprawdę to, co robimy, wydaje się bardzo łatwe, bo e, tam jakiś zapalony patyk, nie? I tam sobie jakiś facet coś kręci. E, żeby być e, w miarę dobrym, nie bać się ognia, mieć opanowanie sprzętu, to jest około dwunastu miesięcy od zera. Przy prostszych sprzętach. W przypadku bardzo trudnych figur to są czasem lata. Ja sam wiele lat kręcę, nie, nie uważam się za jakiegokolwiek mistrza, nie? Chociaż wielu ludzi w Antaresach było całkiem dobrych technicznie, natomiast dużo, dużo czasu im zajęło i dużo pracy e, nauczenie się tego.
A właśnie, jak wygląda taka nauka? Jak przełamać w sobie strach przed ogniem?
Znaczy, wiesz co, no, uczymy się na sucho, wszystkim się wydaje, że my zaczynamy z ogniem. Nie, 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 nie. Zanim pierwszy raz się podpali, to dobrych, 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 dobrych kilkanaście miesięcy to jest po prostu trening na sucho, ze sprzętem niepodpalonym. I dopiero później go podpalamy, więc jak już ma się okiełznanie sprzętu, to można go podpalać. A nauka jest generalnie, słuchaj, bardzo nudna, bo to jest powtarzanie jakichś tam figur, e, robienie czegoś non-stop takiego samego, aż do jakiegoś tam takiego poziomu, gdzie nie mylę się. Więc jest to po prostu strasznie takie nużące, długotrwałe i, i, i nie ma w tym żadnego romantyzmu, jakby się mogło wydawać.
I gdzie najczęściej występujecie?
Powiem ci szczerze, że to jest bardzo różnie, nie? Generalnie Lubelszczyzna, zdecydowanie, e, ale też zdarzały się wyprawy na drugi kra-, kraniec Polski, nie? Czy na przykład Pomorze, czy tam, nie wiem, okolice Torunia, to były też takie nasze stałe miejsca, gdzie występowaliśmy. Aktualnie generalnie, jako że jest to nasze hobby, traktujemy trochę jako hobby, występujemy głównie na Lubelszczyźnie. No, właściwie co tydzień gdzieś tutaj, w okolicy dalszej lub bliższej. Mówiąc najkrócej. Chciałem zdementować, nie jesteśmy tancerzami ognia. Proszę Państwa, my nie tańczymy. Daleki byłbym nazwania tego tańcem. Jesteśmy grupą Fire Show. I tyle.
Wygrasz, idziesz do restauracji, przegrasz, idziesz do upiekaństwa, także bądźcie czujni. Pełnia radości, pełnia emocji, pełnia szaleństwa. Nie wspominam, że o godzinie piątej nad ranem na tej scenie wystąpią Lady Gaga i Kierunkowska. Niesamowity, wspaniały show pod hasłem Na górze róże, na dole gnój, jak kabaret twój, także
Gdzie jest Derek? Derek? Jak on ma to służbę? Derek?
I brawa, brawa dla ognia, brawa! Emocje, ekstaza, szaleństwo, ekologia, ogień zmysłów.
Machali ogniami na koncertach Metalliki. Machali ogniami na koncertach Madonny. Dziś machają dla nas. Niedługo będą machać na naszej legendarnej punkowej grupy Alkoholicy z Wielkiej Ulicy.
Zobacz, zobacz co, co ja mam.
Pod sceną zespół Diabeł. I już za chwilę. Andrzej, Maria, Zdzisław, Stanisław.
Ja się już przyzwyczaiłem.
Ostatni liderów branży. Szukają miłości.
Znęcasz nade mną.
Dziewczęta, bądźcie czujne.
Przyzwyczaiłem się, że przemoc w związku jest niemile widziana. To mój brat, bo on najmłodszy. Nie wiem, czy go znacie, czy go nie znacie. To mój brat, o ten, o ten to mój brat najmłodszy. Ja nigdzie nie idę, bo tu człowieku tu się pali ogień, kurwa, tam smażą kiełbaskę, a tam jeszcze z boku w ogóle. To człowieku, ona mnie nie puści. Ja nie. Ma tam mój telefon. Ja mam tylko ten telefon, yy, nie wiem.
Ale masz coś tam na
Na tym drugim mam, a... W lewym, znaczy w prawym mam oko, a w reszcie mam
Ja mam oko.
Nie, to jest Halo potwór, halo potwór, kurwa, tutaj ziemia, to co słychać u ciebie?
Dobra, to masz Damiana, bo on chce zrobić laskę. Masz Damiana, bo on mówi, że robi laskę, kurwa.
I już za chwilę, i już za moment. Diabeł i Michał Szpak. Tego jeszcze nie było. Balety. Kasia Cichopek, Kinga Rusin, Gienek Wolska i Lady Gaga. Bądźcie czujni. I już za chwilę.
Ej,
I już za chwilę Nicole! Andrzej, Maja, Grzegorz, Krystyna. Chwila Grzegorz jest z nami. Jak Maksiu, czeka na ciebie Gienek Wolska w hotelu. Maciek, idę, idę po Michała po to super. Dziękujemy. Maksiu, już za chwilę. Nicole, są z nami.
Welcome to Jamrock.
Żaden woda. Na końcu gości się podpala.
Jak mawiają metafizyczni poeci Pomorza i Kaszub, raduje się serce, raduje się dusza, gdy Kanał S w kosmos rusza.